Witam z całego serca, moje drogie wagi. A co dla Was 2021? No, ciekawe, ponieważ dużo rzeczy powinno się dziać i to także na poziomie duchowym, więc nie dziwię się, że to tło, emeraldowa zieleń, serce, co czujesz w sercu, co cię cieszy, co jest twoją pasją, co chciałabyś robić, czemu chciałbyś się przeznaczyć, co jest twoją misją życiową. A pierwsza wiadomość od aniołków natury, inspiracja. Uważaj, bo będziesz zainspirowana, zainspirowany nagle, ni z tego, ni z owego. Będziesz wiedzieć, co masz robić, będziesz wiedzieć, w którą stronę iść. Jeśli chodzi o popularność wśród znajomych, na pewno, to gwarantowane. Także wiele możliwości w miłości, ale uważaj, żeby wybrać rozsądnie. Najpierw, żeby wiedzieć, kto to jest, czy odpowiada tobie, a nie, bo może być tutaj, że nagle strzałą, pum, przebite twoje serce i zakochana, zakochany po uszy, a to wcale może nie być najlepsze rozwiązanie. Co do uczenia się, klas, studiowania, kiedy Merkury będzie się cofał koniec września, początek października, może być ciut gorzej, więc lepiej to zrobić przed, czegokolwiek chcecie się uczyć lub po. Najlepsza rada dla wag na 2021 jest: ty możesz, zrobisz, tylko musisz uwierzyć w siebie, ok? Musisz zrozumieć, że masz swoją moc. Teraz, jeśli chodzi o pracę, biznes, karierę, naprawdę zaufaj swojej intuicji. Ja wiem, że dla wagi, która ma cudną intuicję, naprawdę świetną, ale jest znakiem powietrza i dużo myśli, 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 analizuje, pyta innych, zamiast zagłębić się w siebie samych. Ja myślę, że będą prace, będą oferty, ale wybierz to, co najbliższe twojemu sercu. Okay? Nawet jeżeli zechcecie być w jakimś partnerskim biznesie, też się znajdą takie możliwości. Następnie, czy jak te związki się... My zaraz zapytamy aniołki. Tak jest. Ja myślę, że Kochani, upewnijcie się, że jesteście kochani nie za swoją piękność, przystojność, elegancję, dyplomację, zgodność, ale za to, kim naprawdę jesteście. Kochani z właściwych względów i kochać z właściwych względów. Okay? I jeśli chodzi o karierę, to może tak być, że nie będzie aż tak strasznie dużo dla niektórych możliwości ze względu, o, to brak kwalifikacji, o, niewłaściwy wiek, albo gdzie mieszkasz i nie będzie tam za dużo tego wyboru. Ale może tak być, że możecie się nawet przeprowadzić pod koniec roku. Jeżeli będziecie widzieli, że nie idzie, nie idzie, nie mogę znaleźć. Jeśli chodzi o zdrowie, słuchajcie, maj i sierpień możecie mieć trochę mniej witalności, a więc tym bardziej zwracać uwagę na to, czy wasze szale wagi są na jednej wysokości, czy macie wewnętrzny balans, a więc w niczym nie przesadzać, okay? Unikać cukru, tych słodyczy i tego wszystkiego, co tak naprawdę nie jest zdrowe i powinno się unikać. Ok, więc jestem ciekawa, co będzie dalej, ponieważ to główna wiadomość odstawimy tutaj, ale będzie dużo inspiracji, czy to będą osoby, czy to nowiny, czy nagle ci się coś przyśni, nagle intuicja ci coś podpowie, będą możliwości. No i błogosławieństwa. Widzicie, dopiero co Panna miała błogosławieństwa i wy będziecie je mieć. A więc nagle coś zrozumiesz, nagle zechce ci osoba pomóc, nagle spotykasz kogoś, kto chętnie będzie współpracować z tobą. Obracajcie się wśród ludzi, nie siedźcie w domach. Okay? Wychodźcie, spotykajcie się, rozmawiajcie. Co niektórzy zechcą tańczyć, być na łonie natury, wyjść sobie na spacerek. Koniecznie, nie siedzieć w tych domach. A więc te błogosławieństwa to mogą być w pracy, w miłości, w zdrowiu. Więc to jest cudowna nowina. Tu też kilka wychodzi. Okej. O, widzicie? Będą pomocne osoby. Może starzy przyjaciele, znajomi, może spotykacie nowych i chcą wam pomóc, wyciągają rękę. Świetna sprawa, ale także pamiętajcie o odpoczynku. We wszystkim musi być równowaga. Bawimy się, spotykamy się, tańczymy. Miejmy nadzieję, że już w tym roku będzie to w ogóle możliwe. <laughs> Bez maseczek.
Więc także jest i czas na relaks, sen, drzemkę, bo musi być równowaga, pamiętajcie. I patrzcie, jak świetnie pasuje do Was, moje drogie, intelektualne, logiczne wagi, myśliciele. Zwracaj uwagę na to, o czym myślisz, co do siebie przyciągasz. Myśl tylko o tym, czego pragniesz, czego chcesz, co jest dla ciebie dobre, pozytywne, co do siebie chcesz przyciągnąć. Wow. A z powołania, wow. Jest jedno, jesteś clairvoyant, czyli potrafisz coś widzieć, rozumieć. Jesteś wizjonerem, więc widzicie, jakie macie super intuicję. <laughs> Tylko pytanie, czy słuchacie. Czy słuchacie tej intuicji? Niektórzy mogą chcieć iść w tę stronę i to w sobie odkrywać. No to już miały znaki poprzednie. Wiem, że ryby. Ktoś jeszcze miał, ale już zapomniałam. Tańczyć, śpiewać, cieszyć się życiem. Cieszyć się życiem, żeby być zdrowymi, żeby być zadowolonymi, żeby się spełniać, żeby być szczęśliwymi. Bardzo ważne, patrzcie, wszyscy najwięksi mistrzowie, Pan Jezus, Budda i tak dalej, będą Wam pomagać, jeżeli chcecie się rozwijać, jeżeli chcecie iść w stronę spirytualizmu, duchowości, odkrywać swoje clairs, czyli te wizje. Clairsentience, claircognizant, clairvoyant i tak dalej. Na ten temat jest moje webinarium. Moje webinarium, gdzie może wrzucę tutaj właśnie na koniec w rogu którymś, odwołując do tego, żeby właśnie poznawać to, co duchowe, bo najwyraźniej Wam tutaj to wychodzi. Idźcie w tę stronę. O, czyjeś urodziny się zbliżają, kochani, albo w tym roku 2021, a może to będą i Wasze urodziny, które dadzą Wam odpowiedź na jakieś ważne dla Was pytanie. Niektórzy z Was jak najbardziej idą w stronę nowej kariery. Tak, potrzebujecie nowej pracy, nowego biznesu, nowej kariery. To, co było, Was może nie bawi i to jeszcze nie znaczy, że koniecznie cała ta kariera. Dla jednych będzie całkowita zmiana, dla innych w innej miejscowości, w inny sposób. Nie tak, jak było do tej pory, ale tak, co niektórzy zechcą absolutnie zmienić w swoim życiu wszystko. Tu pracuję ze światłem, chcę mieć jak najlepsze, ale to albo w jedną, albo w drugą stronę. I może wy tak odczuwacie, że nigdy nie jest coś do końca, <laughs> wcale bym się nie zdziwiła. Okej, zapytajmy więcej, więcej, więcej dla kochanych wag. Patrzcie, nowa kariera. To też któryś znak miał.
I zmiana. Ale to zmiana, chyba panna to miała. Zmiana na lepsze. To jest wieża w tarocie. Kiedy nagle świat staje do góry nogami i mówimy, no nie. Wow. Ogromna zmiana. Ale to jest po to. To może dotyczyć kariery, pracy, zawodu. Coś się takiego może wydarzyć, że mówicie dziękuję, do widzenia, nie pasuje mnie. Ja czuję się zainspirowana iść w stronę uzdrawiania. O proszę, jak się jeszcze rymuje. Wyjechać stąd, zmienić coś kompletnie. Zrobić coś innego. A więc jeżeli przydarzy się, że nagle ktoś wam powie, niestety, ale nie możesz tu pracować, albo wydarzy się coś takiego, że życie twoje się zmienia, to wiedz, że dla twojego dobra. Dla twojego własnego dobra. Tu już wkracza wtedy wyższa rzeczywistość, ok? Wszechświat, kosmos i mówię, ty nie idziesz we właściwą stronę. Czy jest to dla każdej jednej osoby? Nie, ale pamiętajmy też, że jest to na cały rok, więc komu się zdarzy, to się zdarzy. O proszę, coś definitywnie się kończy. Cały świat stoi otworem. Koniec. Coś się kończy, to jest główna arkana, co stać się musi, gdzie nie masz wyboru. Więc coś się kończy teraz dla jednej osoby praca, kariera, biznes, bo wybiera teraz następną. Miejsce zamieszkania, stan, w jakim jesteś. Jedni wychodzą za mąż, drudzy się rozwodzą, żenią się, w separację. Zmiany, zmiany i przeprowadzki. Świat stoi otworem. Wszelkie możliwości. Niektórzy kończą wreszcie pisać książkę. Niektórzy wreszcie ją wydają. Niektórzy pokazują swoje obrazy w jakiejś galerii. Inni podróżują, bo wreszcie można podróżować. <laughs> Na przykład lecą do innego kraju, tam gdzie marzyli, tam gdzie chcieli być. Szukają innych możliwości. Wow! A więc to jest wolność. Wolność, żeby pójść w każdą stronę. Coś się kończy, cykl życia, rozdział powieści i możecie pójść, gdzie tylko chcecie. Gdzie byście poszli, pojechali? Oto jest pytanie. Światło i miłość. Twoją misją życiową jest przynieść Boskie uzdrawiające światło i miłość do tego świata. Tak, żeby było ładniej to widać. Widzicie? To, co ma tu wewnątrz. To światło, ta wiedza, ta empatia, ta dobroć, to uzdrawianie. Wielu z Was może być lekarzami, pielęgniarkami, terapeutami, psychologami. I Wy macie, ale to przede wszystkim swoim światłem, swoją miłością bezwarunkowo, świecić tak jasno, tak pięknie, żeby temu światu przynieść więcej dobrego i sami z tego otrzymacie błogosławieństwa. Nie tylko, że Twoja praca będzie doceniona, jeżeli będziesz robić to, co pochodzi z Twojej misji, z Twojego przeznaczenia, ale jeszcze będzie wow, będzie Ci naprawdę dobrze. Finansowo pod każdym jednym względem, a więc definitywnie iść w stronę tego, co odczuwasz wewnątrz i nie bać się, absolutnie. Piękno. No oczywiście, że jak myślę o wadze, <laughs> wagą opiekuje się planeta Wenus. Miłości, romansu, piękna, pieniędzy. Wy chcecie piękna. Jesteście moje wagi piękne, dyplomatyczne, eleganckie, nie jesteście wulgarne i lubicie otaczać się pięknem. Okay? Nowe możliwości. A więc tam były zmiana, nowa kariera, nowe możliwości. Ale to możliwości takie, że czujecie się wysoko, czujecie się w chmurach, jest wam dobrze, jesteście szczęśliwe, moje drogie wagi. I nowe możliwości, nowe okno. Ona się ogląda tak, czy mam tam polecieć, czy nie mam tam polecieć. A tutaj jest wszechświat, bo coś mi podpowiada w mojej duszy. Czuję to, że powinnam być gdzie indziej, że powinienem robić co innego. Bum! Koniecznie iść w tę stronę. Przeznaczenie. No i teraz związki, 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 bo wiem, że czekacie. Związki. Co tutaj dla Was? Ok. Pierwsze. O, wy chcecie romansu? No nic dziwnego. Nic dziwnego. Tak, lubicie być z partnerem czy partnerką. Waga nie lubi być singlem czy singielką. Więc tak, myślicie o romansie i będą możliwości co do tego. To nie ma wątpliwości. <laughs> Będą możliwości. Niektórzy są zmęczeni jakimś eksem czy ekską. Może tutaj nawet ktoś się przypominać, czy jest pełnia księżyca, komuś coś nagle przychodzi do głowy, żeby napisać, powiedzieć, odezwać się, plotkować, czy zrobić jakąś przykrość.
Część z Was może jakieś papiery, dokumenty otrzymuje, część z Was rozwód wreszcie otrzymuje i oddycha, czas się oczyścić z tej byłej energii. Część prosi o rozwód, ale czymś już jesteście zmęczeni. Może też być taka pora w roku, kiedy mamy wszyscy pełnię księżyca i wy nagle czegoś się dowiadujecie. Nagle coś staje się jasne, oczywiste, pokazuje, ukazuje i wiecie, co dalej robić. I dla niektórych, słyszę, to będzie szok, ale pamiętajcie, że to są błogosławione zmiany. Niczego nie kontrolować, nie zazdrościć, nie stawiać na siłę na swoim i jednocześnie nie pozwolić, żeby ktoś tak robił w stosunku do was. To dzisiaj wolność już trzeba mieć, żeby być sobą. Co dla niektórych macie swoich przyjaciół, towarzystwo, nowe towarzystwo i ci ludzie mogą wam w czymś pomóc. Świetna sprawa. Komu trzeba przebaczyć i czego się z tego nauczyłaś, nauczyłeś. Okay? Bo tu trzeba się z czegoś uzdrowić, przebaczyć, wreszcie zakończyć coś, oczyścić energię. Wyraźnie. Okay? To mówi. I mieć wewnętrzną swoją moc, siłę. Okay? A więc możesz wszystko, droga Wago. Jedenastka to jest piękna latarnia morska. Ona świeci właśnie tym cudnym światłem, gdzie wszyscy płyną, wiedząc, że będą bezpieczni. Wiesz, kiedy być lwem, lwico, i wiesz, kiedy być łagodna, łagodny jak baranek. Ty tę moc masz i zachować równowagę, bo jest 1-1, jak widzicie. Więc jest pełna równowaga. No i zobaczmy wreszcie, co mówią wiadomości świata, natury. Co jest dla moich kochanych wag? Czas na akcję. Wybieram żyć z akcją raczej niż tylko reakcją. Jestem absolutnie silnym kreatorem swego życia. Numer 3. Akcja. Rozpościeram skrzydła. I nie tylko patrzę, co kto zrobi, a ja odreaguję, zachowam się jakoś, tylko wreszcie jestem liderem, wzbijam się wysoko w powietrze, wierzę w siebie, wierzę, że mogę otrzymać to stanowisko, tę pracę w tym mieście, że mogę zacząć życie od nowa, że poradzę sobie w każdej jednej sytuacji. Cudowne czytanie, moje drogie wagi, prawdę z całego serca. Życzę Wam spełnienia siebie, swoich marzeń.
Jeśli ktoś potrzebuje prywatne czytanie czy każde inne usługi, jest link pod spodem, zapraszam. I lubisz, zasubskrybuj i pokaż palcem do góry, że lubisz. Buziaczki, uściski, cudownego roku. Pa.